Firma M O D dwadzieścia jeden to najnowszy startup grupy Erbud. Specjalizujemy się w nowoczesnym budownictwie modułowym z drewna. M O D dwadzieścia jeden jest odpowiedzią na potrzebę społeczeństwa, aktywnej postawy na rzecz ekologii i niezbędnej transformacji w branży budowlanej. Tutaj chętnie przytoczę słowa profesora Schellnhubera, zwanego również niemieckim papieżem klimatu, iż niezbędna jest transformacja branży i stworzenie łańcucha wartości, który doprowadzi do uratowania klimatu. Budownictwo z drewna cechuje ujemny ślad węglowy. Jest to związane z faktem odnawialności tego surowca, ale przede wszystkim z tym, że drzewa podczas swojego życia pochłaniają dwutlenek węgla. W listopadzie ubiegłego roku miało miejsce oficjalne otwarcie fabryki w Ostaszewie koło Torunia o powierzchni produkcyjnej dwudziestu dwóch tysięcy metrów kwadratowych. Dysponujemy dzisiaj najnowocześniejszą linią produkcyjną w Europie. Produkcja modułów odbywa się na terenie Polski, zaś sprzedaż na terenie Niemiec przez spółkę M O D dwadzieścia jeden G m b H. Do dyspozycji naszych klientów i gości udostępniliśmy showroom. Zaprojektowaliśmy go w taki sposób, by pokazać różnorodność wykończenia i zastosowania naszego produktu. Surowiec do budowy naszych modułów pozyskiwany jest wyłącznie z certyfikowanych plantacji. Nasza strategia biznesowa zakłada realizację dużych budowli z modułów, takich jak hotele, biurowce, akademiki, szkoły czy przedszkola. Zamierzamy osiągnąć pełną moc produkcyjną zakładu w Ostaszewie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Będzie to około sto tysięcy metrów kwadratowych powierzchni całkowitej modułów rocznie. To dla porównania nawet pięćdziesiąt przedszkoli albo tysiąc pięćset mieszkań. Naszym fundamentem w M O D dwadzieścia jeden jest zrównoważony rozwój, dbałość o naszą planetę i dążenie do neutralności klimatycznej. My dziś podejmujemy działania na rzecz przyszłych pokoleń. Liczymy, że dołączysz do nas, bo wiemy, że czujesz potrzebę zmiany. Dziękujemy za Twój głos.